Witam. Dzisiaj spróbuję wytłumaczyć, w jaki sposób dokonywać tłumaczeń artykułów. W tym celu logujemy się do tymczasowego zaplecza sklepu. Jest ono pod adresem, może przypomnę, lightgregor.rb.pl/hoffman\administrator. Założyłem nazwę użytkownika o nazwie redaktor, hasło testowe i logujemy się. Widzimy tutaj w tej chwili zaplecze. Jest ono okrojone o niektóre komponenty i moduły odpowiedzialne za bezpieczeństwo, za konfigurację. To zrobiłem ze względu bezpieczeństwa. Więc przechodzimy do artykułów. Tutaj lub tutaj klikamy. Jak widzimy, artykułów jest znacznie mniej, ponieważ są one tylko w wersji polskiej. Poprzednio musieliśmy robić każdy artykuł w dwóch wersjach, w wersji angielskiej i w polskiej. W tej chwili to nie jest konieczne, gdyż odpowiedzialny za to jest komponent o nazwie Falang. Przechodzimy do komponentów i wchodzimy do właśnie Falanga. Klikamy Translation. Po prawej stronie mamy tutaj takie pole rozwijane. Wybieramy język, na który chcemy tłumaczyć, czyli angielski. Content Elements. Content. No, coś mi tu ucieka, tak. Jest content. I mamy wszystkie artykuły. Przejdźmy do pierwszego artykułu. I po kolei mamy oryginalny tytuł pola, abstrakcyjne, przetłumaczony tytuł, everyday, oryginalny alias, przetłumaczony alias, oryginalne pola tekstowe z danego artykułu, wszystkie. I tutaj mamy ikonkę copy. Można przekopiować automatycznie do edytora tekstowego, który znajduje się poniżej. W tej chwili już nie klikam, bo jest przekopiowane wszystko. I w tym edytorze sobie dokonujemy niezbędnych tłumaczeń. Słowa, które chcemy przetłumaczyć. Tutaj już na początku przetłumaczyłem, no ale tutaj już widzimy o mini. Rozmiar nie jest przetłumaczony.
Po kolei trzeba wszystkie te słówka przetłumaczyć. I na koniec robimy zapisz i zamknij, tylko zwracając szczególną uwagę, czy zaznaczone jest to pole, że opublikowane i język angielski tutaj. Robimy zapisz i zamknij. I po kolei tutaj wszystkie artykuły przygotowałem już. Te teksty są przekopiowane. Na przykład tutaj otworzę. One są przekopiowane do tego edytora poniżej. Tylko wystarczy tutaj przetłumaczyć te słowa, które występują w języku polskim. I to cała filozofia. Tutaj nic więcej nie mam do powiedzenia. W następnym filmie zacznę tłumaczyć już, jak wejść do sklepu internetowego, zakładać produkty, zdjęcia i tak po kolei będziemy tłumaczyć. To wszystko na razie. Dziękuję.